Witam. Specjalności zakładu nietoperzy niestety już nie sprzedajemy. Ostatnio owiały się złą sławą. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym mocku i w, i w kolejnej budowli, przez którą ja w jakiś sposób się tam rozwijam. Oczywistym jest, że inspiracją do wybudowania tej konstrukcji jest jakże genialna figurka. Ona naprawdę wygląda fantastycznie, a pochodzi ona z magazynu nowego LEGO Ninjago, który ukaże się w kioskach już w przyszłym tygodniu trzynastego, także warto chyba już powoli sznurować buciki, bo naprawdę jest ona zacna i wygląda pięknie, chociaż nie jest pozbawiona mankamentów, o czym zaraz. Jeżeli interesuje Was przede wszystkim to, co dostajecie w tym magazynie, to figurka plus jeszcze karty mm, oraz o czym nie wspomina tutaj okładka, będzie też tutaj e, saszetka z kartami już z szóstej serii Trading Card. No i moi drodzy, co w przyszłym numerze, bo to Was zapewne mocno interesuje. No jeżeli ten numer Wam się spodobał, no to przyszły będzie taki, że bucików po wróceniu tutaj z kiosków nie ściągajcie, bowiem, moi drodzy, już dziesiątego sierpnia dostaniecie, no proszę, jeżeli były wyspiarz Wam się podobał, no to ten tym bardziej dopełni tą kolekcję. Ja za to uwielbiam właśnie te magazyny, że wiecie, nie musimy kupować zestawów, a w dość rozsądnej cenie możemy zebrać większość minifigurek. Przejdźmy jednak do tego, co tu dziś skonstruowałem. No wiecie, moi drodzy, dżungla to jest świetny temat, świetny klimat, prawda, by rozwijać też nie tylko walkę i swoje umiejętności w walce właśnie, czy w buszowaniu po tej dziczy, ale i chociażby w biznesie, no bo coś między tymi przygodami trzeba robić. I najwyraźniej Kai obejrzał jeden z moich odcinków biznesowych, czyli Nie odmawia się, kiedy pieniądz woła, no i stwierdził, że prawda, czas otworzyć jakiś swój biznes. W przeciwieństwie do mnie i do przystani klocków kropka p l, czyli mojego sklepu, do którego zresztą was serdecznie teraz zapraszam, on stwierdził, że no to się aż prosi, żeby w takim lesie, w takiej dżungli właściwie otworzyć jakąś gastronomię. Tu pełza jakiś wąż, tam czmycha jakiś pajączek, no były jeszcze swego czasu nietoperze, tak jak mówię, niestety owiały się złą sławą i jakby sprzedaż ich masakrycznie niestety spadła. Przez to zostały wycofane z oferty. Może to i dobrze, że ten Kai oszczędzi te biedne stworzenia, jakże piękne, wspaniałe. Może przynajmniej tyle dobrego dla świata zrobi, że nie wyginą te nietoperze. No i Kai postanowił otworzyć sobie restaurację, ale po kolei. Myślę, że chyba najlepiej będzie, no bo wszyscy na to chyba najbardziej tutaj czekacie, zacząć sobie od minifigurki. Minifigurka jest naprawdę fenomenalna, jeżeli chodzi o jej wygląd. Ja w ogóle też bardzo lubię tę serię, po prostu ona mi mocno zajeżdża Rambo, dodatkowo ta dżungla, czy jakimś predatorem chociażby i nawet w ogóle jest, powiedziałbym, taka doroślejsza, no bo Kai z miotaczem ognia, no klimat totalnie filmowy i miotacz ognia też niczego sobie, całkiem gabarytów dużych. Widzimy również, że jest tutaj połączony, prawda, batem, no ale w sensie to jest linka jakby. No i z tyłu jeszcze biornik z paliwem, zbiornik z benzyną, który właśnie dostarcza jakby, no można powiedzieć, trochę amunicji temu miotaczowi ognia. Wygląda to naprawdę, powiedziałbym, świetnie.
Nie chcę mówić, że perfekcyjnie, bo mówię kilka wad od ma o czym zaraz, ale naprawdę uważam, że tą figurkę trzeba po prostu wraz chyba z Lloydem, bo takie dwie najbardziej charakterystyczne. W sumie wszyscy w tych opaskach na czole są tutaj świetni, ale po prostu czy wypada mieć. Natomiast jak już wspomniałem, nie jest ona pozbawiona wad i trochę właściwie tych wad ma, ale właściwie ten miotacz ognia. Jedną z głównych wad jest to, że właściwie ten bat jest mocno napięty i tutaj lekko czymś ruszymy i no właściwie ciężko, ciężko się tym bawić. Bo albo ten klocek nam się wypnie, albo zaraz, wiecie, bo on jest o, też w ten sposób zrobiony i potrafi się łatwo wypiąć. Boli mnie też to, że jakby tutaj to nie jest wykończone, bo uważam, że wystarczył tutaj, tutaj jeden ciekawy groszek. Osobiście uważam, że też tutaj dało się na przykład dać właśnie taki element jak tu, z tym licznikiem jakby paliwa i też by wyglądał świetnie, dopełniałby po prostu mm, tą konstrukcję do całości. No i jest jeszcze tutaj trochę problem z samym tym miotaczem, bo on oczywiście wygląda świetnie, jeżeli chodzi o te uchwyty, ale widzicie, tutaj rączki muszą być jedna normalnie, druga tak, no i troszkę to w zabawie się utrudnia, ale dość narzekania, bo naprawdę z nim wszystko dobrze. Pomimo, że jak to się zaśmiałem w głębi duszy, ta figurka jest bardziej instagramowa, ponieważ właśnie nadaje się do pozowania i zdjęć na Instagramie, niż do zabawy, bo trochę krępuje ruch ten miotacz. Tutaj figurka również jest naprawdę w porządku, brakuje mi trochę takich motywów jak u Lloyda, żeby gdzieś tu jakaś mała, mała trzcina, mała jakiś, mały jakiś listek wystawał, żeby ta dżungla też była bardziej widoczna, ale może z drugiej strony przez to ta uniwersalność tej figurki będzie większa i może będzie lepiej. Buzia no niestety nas niczym nie zaskoczy, bo to jest dobrze znana minka, druga wcale nie, nie gorzej, także to jest coś, co już dostawaliśmy. No i tutaj ten brązowy klocek, dzięki któremu możemy zamontować sobie nasz miotacz ognia właśnie w rękach Kaja. No i tutaj jak już właśnie widzicie, jak muszę wygiąć pod odpowiednim kątem, żeby wszedł mi do rączek, no i właśnie to uznaję za trochę jednak wadkę, no bo nie możemy nim ma machać dobro e, wolnie. Zakładamy więc na plecach mu jeszcze ten zbiornik z paliwem i już widzicie, no tu mi się wypięło z ręki, no nie można mieć wszystkiego, tu już się wypiął bat, tak jak mówię, zdecydowanie jest to figurka bardziej ładnie wyglądająca niż zabawowa. Oczywiście w żadnym wypadku wam tego nie odradzam, bo, bo jest cały czas świetna. Przejdźmy jednak do dalszej części mojego mocka. A jest nim po prostu restauracja otwarta właśnie w dżungli. Mamy tutaj stoliki. No cóż, zapewne na tych stolikach będziemy sobie mogli zagrać w karty dołączone chociażby do tego numeru mm, magazynu LEGO Ninjago, chociaż oczywiście więcej tych kart się przyda, żeby ta talia była większa, ale spokojnie, teraz takie saszetki będziecie dostawali prawie w każdej, prawie w każdym magazynie, a i do kupienia luźno przecież będą w kiosku. Pytacie się to, co tutaj jest takiego ciekawego? Zacznijmy może od opcji bawialnych. No właśnie, jaką jest kręcący się ogień. To zdecydowanie fajnie wygląda z dołu, bo przyglądając się tutaj widzimy, jakby naprawdę grillował się, a właściwie piekł nam tutaj ten pająk na tych tutaj zwisach, które umożliwiają pieczenie zwierząt. Tych zwierząt, które już tutaj ukatrupione, czekają w pudełku obok. No lepiej, żeby one były faktycznie mocno ukatrupione, bo nie życzyłbym temu Kajowi, żeby one jednak wstały i go teraz z złości ukąsiły. Tutaj te haki z tyłu oczywiście służą temu, by właśnie tutaj wieszać te stworzenia. Akurat nam się smaży pająk, widać na niego aktualnie było zamówienie.
Natomiast tutaj widzimy, tutaj właśnie na tym zwisają w dół i jest pięknie, ale to nie wszystko, bowiem w dole mamy również takie miejsce, gdzie zdecydowanie, wiecie, coś co nie na ogniu się robi, czyli jajo po prostu się wygrzewa. No cóż, widocznie na jaja też był mały zbyt i jakby Kai chce, żeby ono się wykluło i jakby, wiecie, i pewnie dopiero to zwierzątko będzie smażył. Oj Kai, co ty robisz? Mocno zadowolony jeszcze jestem z jednej rzeczy, mianowicie z wykończenia. Jak widzicie, tutaj na środku zrobiłem to w ten sposób, ale pozwolę sobie to odwrócić, by teraz bardziej było to roboczo widać. Do tego użyłem tych złotych elementów, które wchodzą tu i bardzo ciekawą opcją jest jeszcze to, że to specjalnie oczywiście nie jest prosto. Mianowicie widzicie, to nie jest prosto, to powinno być bardziej na środku, a tu specjalnie dłużej, krócej. Chciałem poćwiczyć właśnie robienie takich ciekawych elementów zwisających w powietrzu, właśnie gdyby tu trzeba nagle było zrobić dach i tak dalej, niesymetrycznie ułożony i fajnie mi się to udało. Niesymetrycznie są ułożone też tutaj dwa kapelusze i naprawdę jest to efekt, który co prawda gdzieś nie jest jakiś wow, ale dla mnie jest rozwojowy, a o to często też wchodzi właśnie w tych mockach. No i tutaj właśnie ten element, który jak widzicie jest zrobiony w taki oto sposób, że on ma tylko z tamtej strony te study, wchodzi tu, więc tej już nie wygląda też tak, nie wygląda też tak źle. Ogólnie mocek wygląda tak średnio z tej strony, co widać, no bo tu roboczo właśnie mamy ten trybik. Tak jest, tutaj jest po prostu zwykły ten okrągły klocek zamontowany odwrotnie. Nie ma tam nic, żadnego pina, nie ma nic, po prostu jest wtyknięty on perfekcyjnie w tą, w tą tutaj turbinkę nam wchodzi, w ten element dokładnie się wszczepia i dokładnie się trzyma, co widzicie, nie spada, nic się tutaj nie dzieje. Nie odwrócę, żeby wam to pokazać, bo mi węże powypadają, a tego bym nie chciał. Tu jeszcze taki zdejmowany pan, panel roboczy, po prostu żeby ładnie to jakoś wyglądało za nim i jednocześnie zamykało mi ten kramik od tyłu. Innymi słowy, kręcący się ogień to jest całkiem ciekawa opcja, krzywy dach również i tutaj te dwa kapelusze zrobione na skos. Uważam, że to są całkiem ciekawe opcje, które może kiedyś mi się przydadzą. A wam może jak kiedyś będziecie w dżungli, przyda się coś zjeść. Ja nie wiem, może wtedy traficie do baru, Kaja, zamówicie sobie jakiegoś skorpiona, pająka pieczonego, nie wiem, sami zobaczycie. Zobaczycie też, czy jeszcze w kioskach macie ten numer, czy macie, macie dopiero w przyszłym tygodniu, ale myślę, że jest na tyle dobre, że on też tutaj w miarę szybko z niego wyjdzie, więc radzę nie czekać. Macie wakacje, macie wolne, wstańcie rano, idźcie do kiosku, a później czekajcie do czternastej na kolejny odcinek Klockozaura. By go nie przegapić, kliknijcie w subskrypcję i wtedy macie pewność, jeżeli klikniecie też dzwoneczek, że tego nie przegapicie. Ja wam dzisiaj bardzo dziękuję i zapraszam was na kolejne filmy oczywiście na moim kanale, żegnając się, mówiąc bye! Nie jedzcie nietoperzy!